Cześć, dzisiaj zagramy w GTA 3 MULTIPLAYER w drugim odcinku na serwerze 3N GTA MULTIPLAYER 3 plus GTA.3, dobra, <laughs> zgubię. Dobra, car 119. To będzie półgodzinowy odcinek. Przewinę <laughs> H muzykę. To koledze chcę pokazać. Wiecie. Kolega mówi, że mam nagrać GTA 3 MULTIPLAYER drugi odcinek. Zobaczyć, jak wyjdzie lepiej, czy pierwszy niż drugi. No wiecie. To co się dziwić. Włączę tą muzykę hard. To zobaczę, czy będzie muzyka na tym radiu. GTA 1 nie. A Games FM? Też nie. Max FM. Flashbacka sobie włączymy. O, są jakieś gości. Idę po radius na broń. Lubię jeździć po radius. Pomyślałem wtedy broń. Zamknięty to kitu. To nie da wejść. Powyżej pół godziny lub 29 minut i parę sekund. Nie wiem, czy po godziny. Trzeci odcinek będę nagrywał z kolegą, jak mu wejdzie GTA 3, bo coś mu się stało i chcę od nowa zainstalować. On teraz gra z kimś innym. Będzie jutro nowy odcinek. Jutro.
Zobaczcie ludzie. Nie działa. Co menu? Halo? No. Kill property. Ha, spoko. Ogólnie ja mam... Też powiem, jak ja mam system. Windows Vista Miser, ale XP podróbka. Se ściągnąłem. To chyba najwięcej osób, które grają tu najwięcej. Wow. Ile lagi. Kit. No tak. Chciałem to zakończę zaraz. Poczekajcie. Uruchamiam ponownie multiplayera. O, widzisz, że mam GTA Vice City. Mam... No co ja nie chcę tego. No. Na innym serwerze pogram. Na tym samym. To już gramy. I wpiszcie w to w komentarzach, skąd to pobrałem. No. Dobrze. Kit z tym. Co ja piszę? Co muszę powiedzieć?
O, tam coś się dzieje. Jadę tam. Jak ktoś ma GTA 4, 3 raczej na przykład, to niech napiszą w opisie, czy by ze mną chcieli nagrywać. Chodź, gościu. Nagrywam, nie wiesz o tym. Jest. No i tak dorwę. A gliny mnie złapią, to jeszcze gorzej. Jakie lagi? Lol. Słabe. W ogóle car wpiszę. 119. No co? To teraz? Po co? Cześć. No nie. Dobra, zakończę ten odcinek krótszy. Cześć.